Cześć, witajcie na kanale Trochę Wolnego Czasu. Dzisiaj lecimy na planetę Tatooine, bo jesteśmy umówieni z pewnym pilotem, który podobno ma bardzo szybki statek kosmiczny. A dokładnie spotkamy się z Hanem Solo w kantynie Mos Eisley. No to lecimy! Dzisiaj wejdziemy do paszczy lwa. To miejsce zdecydowanie nie jest dla każdego i lepiej nie ruszać się tutaj bez blastera.
Mos Eisley Spaceport. You will never find a more wretched hive of scum and villainy. We must be cautious.
Na szczęście mam przy sobie miecz świetlny, więc nic nam nie grozi, spokojnie możemy wejść do środka. Więc moi drodzy, teraz unboxing tego giganta, a potem recenzja. Zaczynamy. Coś nie chce iść. Chodź, wyjdź. Aaaa! Pusto! Trochę mi pospadało, więc zaraz sobie wyciągniemy. Kurczę, ale fajnie. Kupa klocków. Jeszcze sobie ten mniejszy karton rozparceluję, bo tutaj też są klocki. O-o! Coś było luzem, słuchajcie, coś się otworzyło. Ale już nic nie ma tam w środku, więc na razie to postawię sobie tutaj. Instrukcja jeszcze jest zafoliowana, w środku znajduje się arkusz z naklejkami. Zaraz Wam pokażę z bliska, na razie sobie to może rozparceluję. Więc moi drodzy, tak wygląda instrukcja. Tutaj jest projektant tego zestawu. No i tak, przypomnienie w ogóle, co to jest za miejsce, porównanie. O, bardzo fajnie, lubię takie porównania właśnie. W tych filmowych zestawach takie coś jest. No i tutaj się już zabiera za budowanie. Widzę, że od statku chyba zaczniemy. A na końcu standardowo spis wszystkich klocków, które znajdują się w zestawie, żebyśmy mogli na przykład zweryfikować, czy mamy wszystkie elementy. No i tak wyglądają naklejeczki. Tutaj jest plakat poszukiwane droidy przez Imperium. A tak to generalnie jeszcze nie wiem za bardzo, co gdzie będzie, więc dowiemy się, jak już będzie zbudowane. Wtedy Wam wszystko powiem, bo na razie nic nie wiem.
You know nothing, Jon Snow.
Dobrze, moi drodzy, ja już zabieram się za budowanie i pewnie trochę czasu mi to zajmie, więc przed Wami kompletna kantyna Mos Eisley. To znaczy prawie kompletna. Czekajcie. No i teraz jest kompletna, więc możemy zabrać się za recenzję. Nie ukrywam, że budowanie zajęło mi dość sporo czasu. Wstęp do tego odcinka nagrałem prawie miesiąc temu. I pomyślicie, taki fajny zestaw, dlaczego tak długo mi zajęło? Sam nie wiem. Początek wydawał mi się dość monotonny. Zacząłem i stanęło. I po prostu tak dziubałem, dziubałem i jakoś nie mogłem się za to zabrać. Nie wiem, czy to przez kolorystykę, że jest tutaj tak dużo tego beżowego, jest mało zróżnicowanych kolorów.
Bo jest beż, jest ten taki dark tan, taki ciemny piaskowy i sporo szarości, ale naprawdę nie mam pojęcia. Dopiero tak po przekroczeniu 1/3 instrukcji nagle ruszyło i zaimponował mi ten model. Początek był po prostu dla mnie dość nudny i tak ciężko mi było się zmobilizować, żeby to dokończyć. Ale jest, więc już nie będę biadolił, tylko zacznę omawiać cały ten zestaw, bo jest naprawdę wspaniały. To zaczynamy.
You really think we're gonna find a pilot here that'll take us to Alderaan?
Most of the best freighter pilots are to be found here, only watch your step. This place can be a little rough.
I'm ready for anything.
Come along, R2.
Zacznę omawianie kantyny od największej części, czyli baru i loży. Ale jeszcze kilka słów o samej kantynie. Właścicielem kantyny jest Chalmun. Jest to Łuki i zarazem daleki krewny Chewbaki, który pochodzi z planety Kashyyyk. Kantyna znana jest również pod nazwą Double C, czyli podwójne C, lub też Chalmun's Cantina. I kilka słów jeszcze o całej budowie. W tym zestawie tak naprawdę nie ma całej kantyny, bo jest tutaj prywatny bar Loża VIP. W kantynie znajduje się też piwnica i hangar oraz biura, więc tutaj jakby to jest obcięte. Mamy natomiast tą część, którą znamy z filmu. Okej, to tak prezentuje się kantyna, która jest bardzo dobrze znana wśród piratów, łowców nagród, przemytników i innych członków półświatka. Słuchajcie, celowo postawiłem R2-D2 i C-3PO tutaj z przodu, dlatego że pierwszą rzeczą, którą warto zapamiętać, do kantyny Mos Eisley nie mają wstępu droidy.
Hey, we don't serve their kind here.
What?
You're droids.
Peter, we don't want any trouble.
I heartily agree with you, sir.
Chalmun zainstalował w kantynie system wykrywania droidów Fabritech EPT-212. Co ten system dawał? Ten system ostrzegał, że w kantynie jest droid lub sonda, bo Imperium często podsłuchiwało rozmowy klientów. I dzięki temu urządzeniu wszyscy wiedzieli, że muszą trzymać język za zębami, więc po prostu mówili ciszej i nie mówili o wszystkim. Więc przykro mi, przyjaciele, ale musicie tu zostać. Dlatego też kantyna stała się tak popularna wśród wszystkich przybyszów. Tutaj mamy główne wejście, nad którym jest też jakiś napis. Niestety nie rozszyfruję wam go teraz, wybaczcie, nie znam tego języka. Tuż obok jest taka platforma z wodą i kością, czyli jaszczur imperialny może się tutaj napoić, pożywić. Czekajcie, otworzę mu pyszczek. Dobra, może się śmiać, może pić, co tam tylko chce. Dobra, idziemy dalej. Są tutaj też takie dwie wieżyczki, jedna z jednej, druga z drugiej strony. Nie wiem do końca, do czego służą, ale obstawiam, że to mogą być jakieś anteny albo generatory. Tutaj jest miejsce, gdzie są zawiasy, zaraz pokażę Wam, bo cała konstrukcja się otwiera. I oczywiście te kopuły, wszystkie te kopuły, które tutaj są w zestawie, możemy otwierać, bo słuchajcie, pamiętajcie, że ten zestaw skierowany jest dla starych koni, dla dorosłych 18+, więc dużą ręką nie wsadzimy tam No dwa palce mi wejdą. 3 max. Wielka łapa tam się normalnie nie zmieści, więc Lego nam to ułatwiło, dając nam fajną zabawkę w postaci otwieranych kopuł. Są też tylne drzwi, oczywiście też się otwierają. Tam jest jeszcze taki kącik, kanciapa, zaraz omówię wnętrze, więc na razie się nie będę tym zajmował. Tymi drzwiami najprawdopodobniej wyszedł Luke Skywalker i Obi-Wan Kenobi, żeby uniknąć konfrontacji ze szturmowcami, którzy ich ścigali.
Looks like somebody's beginning to take an interest in your handiwork.
Słuchajcie, idziemy dalej. A dalej mamy jakieś tutaj skrzynki. Co tu w tej skrzynce jest? Właśnie fajna sprawa, bo w tych skrzynkach już są jakieś pochowane różne rzeczy. Idąc dalej, mamy tutaj jakąś skrzynkę z Imperium. Czy jest coś w środku? Imperialna bieda. Mamy również taką inną skrzynkę, już nie Imperium, więc pewnie tu będzie więcej. Coś tu będzie? Coś tu jest. Słuchajcie, coś tu jest. W środku były takie gogle. Podobne gogle miał chyba Darth Maul w pierwszej części, kiedy chciał znaleźć Jedi. Okej, idziemy dalej. Więc mamy drugą wieżę, ta jest troszkę większa niż tamta wcześniejsza i powoli zataczamy koło. Więc idziemy jeszcze na górę. Tutaj mamy takie sklepienie, które możemy sobie ściągnąć, a w środku jest bar i loża. To teraz zabieramy się za omawianie wnętrza. Słuchajcie, kantyna rozkłada się na dwie części. Tutaj mamy barek, za którym stoi wucher zatrudniony przez Calmuna. Barek jest bardzo fajnie zaopatrzony, zobaczcie, jak to super wygląda. Naprawdę podoba mi się, jak to zostało rozwiązane. Kantyna Mos Eisley znana jest też z tego, że można tu dobrze zjeść. Jest bardzo duży wybór dań i dużo różnych napojów, więc każdy znajdzie coś dla siebie. Tutaj jeszcze jakaś miotła się schowała i no bardzo fajnie to jest połączone. I mamy tutaj zespół, który gra muzykę, którą chyba każdy z Was słyszał. Jeżeli wcześniej nie słyszeliście o kantynie Mos Eisley, to na pewno i tak słyszeliście muzykę, która tutaj była grana. Więc mamy tutaj trzech członków zespołu, którego nazwy, wybaczcie, ale nie pamiętam, napiszę Wam na górze. Tutaj jest Han Solo i łowca Greedo. Han również był poszukiwany przez łowców nagród, bo wisiał pieniądze Jabbie i właśnie Greedo go tutaj dopadł. A w zasadzie to pierwszy strzeli, Han Solo czy Greedo?
Yes, I bet you have.
Przy tylnych drzwiach projektanci Lego wymyślili, że będzie tutaj takie pomieszczenie gospodarcze. Jest tam lornetka, miotła i jakieś inne sprzęty na zapleczu. Troszeczkę tutaj wpuszczę światła. To jest też fajna sprawa, że Każdą taką wnękę można troszeczkę doświetlić i tak samo jak z kopułami możemy podnieść, żeby się tam dostać do środka, to tutaj możemy ściągnąć dach w każdej wnęce, więc to jest fajne. Możemy sobie tam dostać wtedy i doświetlić, więc teraz dzięki temu będziecie trochę lepiej widzieć. Więc w ten sposób to wygląda. Tutaj jakieś są ozdóbki, jakieś części wymienne. Tatooine słynie z tego, że po prostu tam dużo statków się zatrzymuje. Jest dużo dealerów, zakupy, jakiś czarny rynek i tak dalej. Tutaj jest tego masa. Ben Kenobi wraz z Luke'em Skywalkerem szukali pilota, który zabierze ich na planetę Alderaan. I takiego znaleźli. Oczywiście tym pilotem jest Han Solo, który tam siedzi i polecieli razem z Sokołem Millennium. I tak zaczęła się ich wspólna znajomość. Jest też tutaj dwóch złoczyńców, obok których nie można przejść obojętnie, bo zaatakowali Luke'a Skywalkera.
He doesn't like you.
I'm sorry.
I don't like you either.
I Obi-Wan ich za to ukarał, odcinając jednemu rękę. Jednym z nich jest dr Evazan, który jest chyba najbardziej poszukiwaną postacią w Gwiezdnych Wojnach. Jest to doktor Psychol, który dosłownie zrobił sobie ze wszystkich wrogów i zasłynął z badań, które są bardzo niemoralne.
You just watch yourself. I have the death sentence on 12 systems.
I'll be careful.
You'll be dead!
I drugi zabójca, Ponda Baba, który współpracował z nim już od dobrych kilku lat. Przy tej scenie straci rękę i się pokłócą. Ale później spokojnie pogodzą się i będą współpracować dalej, bo tak, oni to przeżyli, oni nie umarli wtedy, a przez całe życie myślałem, że tak było. Jedyną osobą, która zmarła wówczas w kantynie Mos Eisley, był Greedo, pechowy łowca nagród. Zobaczmy, co się dzieje na zewnątrz. Na zewnątrz droidy sobie grzecznie czekają, a tutaj coś tu się będzie działo chyba. To przecież Garindan, czyli największy szpieg, który został wynajęty przez Imperium, żeby znaleźli droidy R2-D2 i C-3PO. I właśnie informuje szturmowców, że takie tu są. Co? O. Brrr. Droidy, chowajcie się! Aaaa!
All right, men, load your weapons.
Tutaj jest taki stateczek należący do łowcy nagród Greedo, czyli pechowego łowcy nagród, który właśnie wkrótce skończy swój żywot. I zanim skończył żywot swój, to podróżował właśnie takim mobilem. Nie wiem do końca, jak to działa. W każdym razie wygląda na to, że z różnych stron tutaj są działka i to jest taki trochę jeżdżący czołg, jeżdżący, latający, bo to jest wszystko to lata w Gwiezdnych Wojnach. Pojazd Greedo i w zasadzie ten pojazd za każdym razem, jak widać było Tatooine czy Mos Eisley, to zawsze się tam gdzieś pojawiał.
Więc to jest taki element bardzo charakterystyczny i super, że znalazł się w tym zestawie. Kolejna rzecz. Rhek Kalfas. Nie umiem tego nawet wymówić. W każdym razie do niego należy ten oto taki fajny skuterek piaskowy, taki lądowy stateczek, który sobie tak nisko lata. No, takie auto powiedzmy, auto latające, nie? I tutaj jeszcze można zająć miejsce w środku, tak na pół leżąco, jak mnie mam, i sobie śpi. W zestawie mamy też dwa takie mniejsze budyneczki charakterystyczne dla zabudowy Tatooine. Pierwszym z nich jest taki, to wygląda trochę jak sklepik. Tutaj mamy taki daszek, który osłania trochę przed pustynnym słońcem. Co tu mamy? Co tu mamy? Mamy tutaj drzwi, czyli tutaj możemy sobie wejść normalnie do środka. Tutaj jakieś rzeczy do kupienia. Znowu mamy znak Imperium i tutaj wiszą na wieszaku jakieś rzeczy, które prawdopodobnie są na sprzedaż. Jakieś części wymienne pewnie. I co? I co? I co? I uwaga, to oczywiście można podnieść do góry, ale to fajnie, że można to rozłożyć, czyli tak samo jak kantyna się rozkłada, to tutaj też można sobie wejść do środka. Mamy tutaj miotełkę, karabin, żeby nikogo nikt nie zaskoczył. Tutaj znowu jest jakiś klucz, kubeczek, lornetka, żeby być na bieżąco z tym, co się dzieje wokół, bo myślę, że przy kantynie po prostu jest ciekawie. Dużo się dzieje. W kantynie panuje zasada, że można wszystko, byleby po sobie posprzątać. Jeszcze jest drugi budyneczek, który wygląda w ten sposób. Tutaj mamy jakiś panel sterowania, pewnie do drzwi, których tutaj w rzeczywistości nie ma. Tutaj też coś tam jest, jakaś maszyna, jakieś części wymienne, jakieś zębatki, nie wiadomo do czego, pewnie do statków kosmicznych czy coś. W tych domkach można również ściągnąć dach, żeby się dostać do środka, żeby łatwiej się było bawić. I co tutaj mamy w środku? Tutaj jest jakiś łom, tutaj są kryształy. No i mamy też dwie takie torby, łopatę, tutaj jakąś piłę, jeszcze mamy tutaj lornetkę i jakiś garnuszek. To teraz figurki. Zacznijmy od Jedi, bo jest ich coraz mniej. Ben Kenobi odziany w strój Jedi, ma tutaj taki kaptur brązowy, ma też płaszcz, taką pelerynę brązową. Klasyczny strój Jedi, tak wygląda jego minka i z tyłu nie ma drugiej twarzy, także po prostu jeden wybór. W zasadzie ta twarz jest taka optymalna, widać tutaj i powagę, i zarazem uśmiech. Powiedzmy taka bezpieczna minka na każdą okoliczność. Drugą figurką jest główny bohater, czyli Luke Skywalker, którego losy już chyba każdy z Was zna. Oczywiście wszystko się odbywa tutaj w czwartej części, czyli Nowa Nadzieja. Tak wygląda z tyłu. Jeszcze ma drugą minkę. Dużej różnicy nie ma. Tutaj jest poważny, Tutaj jest uśmiechnięty, bardzo oszczędnie wyraża swoje emocje. Han Solo, którego zagrał Harrison Ford, z charakterystyczną czarną marynarką, beżową koszulą rozpiętą, żeby podrywać księżniczkę Leję
Stop that. My hands are dirty.
My hands are dirty too. What are you afraid of?
i takimi spodniami zawadiackimi. Z tyłu wygląda w ten sposób. Jeszcze ma taką zadumaną minę. Wielki Chewbacca z rodu Wookich ze swoją strzelającą kuszą. Pink. Te nowe figurki mi się strasznie podobają, bo są naprawdę bardzo fajnie pomalowane. Z tyłu wygląda w ten sposób. Tutaj oczywiście ma jakieś tam naboje, jakiś taki pas z nabojami, żeby cały czas móc strzelać. Także Chewie jest uzbrojony w potężną kuszę. Naprawdę to jest bardzo potężna broń. Jak oglądaliście Gwiezdne Wojny, to wiecie, jakie ma ta kusza możliwości. Można ją ładować, przytrzymać trochę dłużej przycisk spustu, żeby wystrzeliła jeszcze mocniejszy pocisk i naprawdę potęga. Więc mamy tutaj wielkiego Chewbaccę. Chewie, no Chewie, jak tam Chewbacca. Chewie, nasz przyjaciel przecież, nie? Dalej droid C-3PO skonstruowany przez Anakina Skywalkera. Z tyłu prezentuje się w ten sposób. Widać tutaj jeszcze kabelki. Cały czas ten droid jest nagi. Dalej doskonale nam znany zespół muzyczny grający w kantynie muzykę, którą chyba każdy z nas kojarzy, więc każdy z tych muzyków ma troszeczkę inny instrument. Nie pamiętam, jak się nazywa rasa tych oto umuzykalnionych istot. Więc mamy tutaj naszych zdolnych muzyków, którzy nam trochę przydżezują. Żeby nie było, że pominąłem najpopularniejszego droida na świecie, R2-D2, który przez wielu nie jest uważany za figurkę, bo składa się z takich części, które no, trochę inaczej wygląda niż typowa figurka. Więc słuchajcie, mamy R2-D2, który wygląda w ten sposób. Składa się z czterech takich klocuszków. Z tyłu wygląda tak. Tutaj te wszystkie te przyciski różne, jakieś wtyki, nie wiadomo co. Jest bardzo dużo tutaj szczegółów. Co fajne, to jest wydrukowane, więc nie ma tutaj naklejek żadnych, tylko po prostu tak wyglądają części już wyciągnięte prosto z woreczka. Teraz barman Wucher, który zatrudniony został przez Chalmuna i zazwyczaj stoi za barem, podając przeróżne trunki przybyszom z odległych zakątków galaktyki. Wucher ubrany jest tak dość luźno, dlatego że po prostu na Tatooine jest bardzo gorąco, to jest pustynna planeta. Tutaj widać owłosioną klatę, mężczyzna jak się patrzy, brązowe spodnie, tak wygląda z tyłu i to jest jego druga twarz. Rodiański łowca nagród Greedo. Jego żywot zakończył się właśnie w kantynie podczas spotkania z Hanem Solo. Ma taką jasnobrązową, pomarańczową kamizelkę, niebieskie spodnie i koszulę. Z tyłu wygląda w ten sposób, a z boku widać, jaki ma dziubasek. Greedo, jak widzicie, jest bardzo całuśny. Mua, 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 mua. Momaw Nadon. Nic o nim nie wiem, więc wam nie powiem, ale wygląda w ten sposób.
Taki jest przód, z boku wygląda dziwnie i z tyłu w ten sposób. Wygląda, jakby wszystko robił powoli, powoli, bardzo powoli. Trochę taki ślimak, nie? Następnym kosmitą będzie Hrhek Kalfas. Dokładnie nie wiem, jak to się wymawia, więc wybaczcie mi. W każdym razie tak wygląda ta postać. Do niego należy ten statek, który tam latał. O taki, o ten, o ten. Dziany gość albo kradziony, no nie wiem. W każdym razie tak prezentuje się ten osobnik. Następną postacią jest Cape, który wygląda trochę jak nietoperz. Ma białą kamizelkę, pomarańczowy strój, również pomarańczowe spodnie i w ten sposób wygląda. Duże, spiczaste uszy i taki śmieszny nos. I w ogóle dziwnie wygląda. Takie dwa ząbki. Co on dwoma ząbkami ugryzie? No jakiś gryzoń chyba. Jawa, doskonale znany wszystkim programistom. Jawowie, sprzedawcy złomu, którzy sprzedali m.in. R2-D2 i C-3PO Luke'owi Skywalkerowi, tak naprawdę nie pozyskują tych droidów, tak wiecie, z legalnych źródeł. Czasem napadają na przybyszów i po prostu później sprzedają te rzeczy, także goście mają smykałkę do biznesu. Z przodu wygląda w ten sposób. Tutaj Jawowie mają oczywiście, są uzbrojeni. Z tyłu mają takie coś. Pamiętam też, jak Mando swoją super, hiper strzelbą po prostu unicestwiał takie stworzonka. Garindan, czyli jeden z najbardziej utalentowanych szpiegów w całej galaktyce i został wynajęty przez Imperium, by wytropić droidy R2-D2 i C-3PO i właśnie poinformował szturmowców, gdzie takowe się znajdują. Moi drodzy, tak wygląda z przodu. Ma taką dziwną trąbę jak słoń, a z tyłu prezentuje się w ten sposób. Generalnie nie ma drugiej minki, ma jeszcze czarną pelerynę i taki szary kombinezon z czarnym pasem, więc pewnie jakiś mistrz. Dalej jakieś diablisko, a dokładnie Labria. Ubrany jest w jakąś taką szarą kurtkę, czarny pas, czarne spodnie, generalny czarny, czarny charakter z pomarańczową skórą i rogami. To nie może być grzeczna postać. Widziałem go chyba też w zwiastunie Księgi Boby Fetta, więc tam chyba też się pojawia. Może coś więcej będzie na temat tej postaci. Szczerze mówiąc, nie znam szczegółów, więc lecimy dalej. Doktor Evazan, najbardziej poszukiwana postać w całym uniwersum Gwiezdnych Wojen. Jego pół twarzy jest poharatane, dlatego że kiedyś oberwał z blastera od łowcy nagród, ale się pozbierał jakoś. Z tyłu wygląda w ten sposób, czyli taki typowy dziadek. O, jeszcze tutaj jest taka zdziwiona mina. I taką zdziwioną minę pamiętam chyba z filmu Łotr, kiedy też się pojawił razem ze swoim towarzyszem.
Hey, you just watch yourself.
No, no. We don't want
Trouble, sorry.
A propos jego towarzysza mamy też Ponda Babę, czyli Ponda Baba, tak ma na imię, tak się nazywa. Słuchajcie, ten osobnik jest mordercą, który współpracuje z doktorem Evazanem. Tak wygląda z przodu, taki trochę mors, a z tyłu wygląda tak. Na koniec dwóch pustynnych szturmowców. Ten jest dowódcą, tutaj ma taki pomarańczowy naramiennik, czy jak to się tam nazywa, pewnie mnie poprawicie. Obydwaj mają też takie plecaki. Jeden trzyma jeszcze lornetkę. Fajna rzecz, że są dwie różne twarze, nie są tacy sami, bo to już nie są klony, tylko mamy właśnie takich szturmowców. Jest jeszcze taki wielki jaszczur, którego dosiada jeden ze szturmowców. Ten jaszczur ma taką buźkę z zębiskami, to tak może sobie o, hej, hej, co tam? I po prostu se chodzi, nie? Ło, ho, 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 ho. No, i to by było na tyle. Czas na podsumowanie. LEGO Star Wars Kantyna Mos Eisley o numerze katalogowym 75290 to jeden z tych zestawów, które jak zobaczymy mówimy wow! I ze mną było tak samo. W pudełku otrzymujemy 3187 klocków, oznaczenie wiekowe 18+. Mamy tutaj 20 unikalnych minifigurek LEGO, 21 jeżeli liczyć R2-D2, ale większość osób raczej nie liczy R2 do figurek, więc ja też nie będę się wychylał. Okej, z R2 jest 21 figurek. Oprócz tego mamy wielką kantynę z dobrze zaopatrzonym barkiem, mnóstwo takich zabawowych elementów otwieranych, uchylanych, ruchomych. Mamy też tatuińską zabudowę, dwa takie fajne budyneczki, które jeszcze fajnie nam całą kompozycję zarysowują, więc dzięki nim ta kantyna nie jest tak wyrwana z kontekstu i widzimy taki szerszy obszar, więc bardzo fajnie to wygląda i super sprawa. Oprócz tego dostajemy naprawdę sporo klocków zapasowych i klocek odczep się w unikalnym niebieskawo-zielonym kolorze. Cena katalogowa tego zestawu wynosi 1600 zł bez jednego grosza, jednakże czasem kupicie go za 1200-1300 zł, więc moim zdaniem jest to jeden z najbardziej opłacalnych, licencjonowanych zestawów klocków LEGO. Jest to taki zestaw typowo kolekcjonerski, więc słuchajcie, ta ilość figurek powala i te detale, które tutaj znajdziemy, no są same smaczki tutaj. Jako fan Gwiezdnych Wojen muszę powiedzieć, że jest tu pewne bogactwo. Dobra, zabieramy się za ocenę tego zestawu. Cena 8 na 10. Przypomnę, że cena katalogowa tego zestawu wynosi 1599 zł i 99 groszy. Jak już wspomniałem, stosunek ceny do ilości klocków i wielkości samego zestawu jest tu bardzo dobrze zbalansowany. Tym bardziej, że często ten set można dorwać na promocji w okolicach 1300, a nawet 1200 zł. Wytrzymałość 9 na 10. Zestaw, mimo że jest duży i ciężki, zaskakująco dobrze się trzyma.
Nie dostaję jednak pełnej dziesiątki, ponieważ drobniejsze elementy z brzegu czasem po prostu odpadają. Wygląd 10 na 10. Moim zdaniem jest to doskonały przykład zestawu, którym można się z dumą pochwalić przed znajomymi. Z zewnątrz może nie zachwyca, ale umówmy się. Zabudowa Tatooine miała po prostu dawać schronienie przed burzami piaskowymi i wszędobylskim upałem, a niekoniecznie miała ładnie wyglądać. Konstrukcja 10 na 10. Tutaj nie mam żadnych zastrzeżeń. Zestaw składało się bardzo przyjemnie, nie odniosłem wrażenia, że czegoś brakuje, nie było to banałem i ogólnie wszystko się zgadzało. Składanie 7 na 10. Tutaj daję najmniej punktów, ale i tak jest dobrze. Na początku budowanie wlekło mi się jak ślimak na pustyni, ale później radość ze składania wróciła. Początek był po prostu dla mnie nudny. Zabawa 10 na 10. Lego przypomniało nam za pośrednictwem tego zestawu, że dorośli też lubią się bawić. Dzięki rozkładanej konstrukcji i ściąganym dachom praktycznie do każdego miejsca możemy z łatwością się dostać. Kusza czułego strzela, a na fotelach można się pojedynkować. Jest dobrze. Sumując 54 na 60 punktów i moja ogólna ocena tego zestawu to mocne 9 na 10. A wy jak oceniacie ten zestaw? Czekam na wasze komentarze. Moi drodzy, dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym zestawie i czy spodobał wam się ten odcinek. A jeżeli tak, dajcie łapkę w górę i zachęcam też do zasubskrybowania mojego kanału. Na dzisiaj to wszystko, żegnam się z wami i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!